W Chinolu zauważyłem taki zestawik takiego robota. Zauważyłem czołga, ale kosztował prawie 20 zł. A potem zauważyłem, że ten jest po 13 zł. I mi się tak bardziej spodobała ta cena i wyszukałem sobie najlepszego policjanta moim zdaniem. Ten jest najfajniejszy. Takie są jeszcze inne do wyboru. Takie to są wszystkie te same, tylko w różnych wariantach kolorów. Tak samo tutaj te policjanty są te same, tylko to są warianty kolorów. Tak jakoś. Nie potrzeba baterii. Ma taki system. No i niestety nie zadziałał tak jak powinno. Nie wiem dlaczego. W końcu do tego miałeś jeden cel w życiu, żeby tego dokonać. Miał być efekt wow, a nie był efekt wow. No i gówno, nie zrobi się. No i mamy. Jest taki robotek ze złotymi wykończeniami. Fajnie to wygląda, chociaż teraz wygląda pod tym światłem jak miedź. Ale pod innym światłem wygląda jak złoto. Z tyłu mamy koguta. Jak się złoży, to mamy policyjny samochód. Coś takiego. Pod spodem widać robota. Kłaki kota. Tu ma napis police. Tu jest ten kamień taki w środku. Każdy, kto rozbierał zabawki, wie, o co chodzi. No i w zasadzie tu się naciska tu. O. I wstaje robot. Tak jak Bakugan. Tu ma dodatkowe kółko, żeby mógł jeździć w formie robota. Ale ten kłak gdzieś mi tu wlazł. No i ciekawo się składa. Tam w środku jest taka trójkątna wypustka, która nadziewając się na ramię, na ten, nie wiem jakby to ująć, na rękę robota, o, na rękę robota ta wypustka blokuje, powoduje ten, ale blokady to jeszcze nie rozstrzygnąłem, jak to działa tam w środku. Przypatrywałem się wiele razy, ale nie doszłem do wniosku, jak to działa.
Jak widać, roztrzapia się fajnie. Składa się też fajnie. No jak za 12 zł to taka zabaweczka to nawet niezła. Dobrze pomalowana i w ogóle nie ma się do czego przyczepić. W zasadzie to praktycznie 13 zł, ale dobra, wiadomo o co chodzi w psychologii. Ryja ma takiego dziwnego ze śrubą. Mogli też śruby mu tu nie dawać przy tym ryju. Police. Tu jakaś łódka. Fajnie, taki dla reaksiku, tylko że się nie roztenteguje. Kupiłbym sobie jeszcze jednego, ale który to był? O, tego. W kolorze szarym. Jak znajdę, to sobie go wezmę.